Dzisiaj zaprosiłem początkujących gamerów na granie przez całą mapę. Ziomki pierwszy raz grają w GTA, widzowie. Naszym zadaniem jest przejechanie całej tej ogromnej mapy na ślepo. Jeden kieruje, a drugi prowadzi. Zaczynamy oczywiście na plaży i jedziemy 2 minuty, po czym zatrzymujemy się w miejscu, wsiada druga osoba, jedzie kolejne 2 minuty i switchujemy do momentu dojechania do kasyna. Wtedy rozpoczyna się jazda bez trzymanki aż do końca mapy i tutaj już, widzowie, nie ma żadnego ograniczenia czasowego. Kto pierwszy, ten lepszy. A początkujące gamerskie dzieciaki, które dzisiaj ze mną grają, to takie z WL-owów, znalazłem ich. Między innymi Vander, cześć, Kaciej
Siema, jestem bojówkarzem.
Witam bardzo serdecznie.
i Dzik.
Hejka.
Poddać się, poddać się, poddaję was, poddaję was, co wy to, co wy to, kurde, widzowie, tak, także takich mam kolegów, oczywiście zapraszam na ich kanały.
Tulenka.
Twórcy spod szyldu, kuźwa, TK, tak jest, TK górą.
To jest, TK życie!
Let's go.
TK Mountain, TK Mountain.
Koło fortuny zadecydowało, Kaluch i Vander w czerwonym teamie i Kaciej i Dzik w tym przegranym teamie. Więc proszę państwa, kto pierwszy prowadzi, Vander, ty czy ja?
Prowadź pierwszy, bo ja nie umiem kierować.
<laughs> No dobra, jak tam reszta? Jesteście gotowi? Jedziemy? Ile łap w górę ma być?
2 miliony.
Ty aż tyle?
2 miliony 137.
2 miliony 137 lajków i zapraszam ich ponownie na kanał, czyli <laughs> haha, można powiedzieć, że to jest ich ostatni występ na tym kanale, proszę państwa.
Nie.
Nie no, 20 tysięcy lajków i dacie im jeszcze szansę występu tutaj. Zakładam opaskę, Vander, musisz wbić stoper i powiedzieć start.
Dobra, uwaga, start! 2 minuty.
Jadę. Powiedz mi, ale mów!
Jedź prosto. Jedź prosto, no jedź, w słup walnęłeś!
Na pierwsze, na pełnej jadę, dobrze?
Czekaj, w prawo, lekko w prawo, lekko w prawo.
Dobra.
Prosto, jedź. Babkę zaraz przejedziesz, ty!
To nic, to nic.
Jedź prosto, jest, jedź prosto.
Dobrze?
Bardzo dobrze jedziesz. Trochę w lewo skręć, troszeczkę w lewo. Dobra, jedź, troszeczkę w lewo, troszeczkę w lewo! Nie tu, to było prawo, prawo, prawo!
No jak to?
No prawo, samochody!
Staram się.
Dziada przejdziesz. Dobra, o, jedź prosto.
Ale ja jadę na pełnej, stary.
Tak, uderzyłeś w samochody.
To jest raj, człowieku.
Jedź na pełnej, <laughs> jedź na pełnej. No trochę w prawo, trochę w prawo, trochę w prawo.
<laughs> Gdzie?
Jezu.
Ej, chłopaki, ale nie jesteście w Wielkiej Brytanii.
<laughs> No co jest?
Dobra, jedź, jedź prosto, jest dobrze.
Mordo, zobaczymy, jak ty pojedziesz.
Jedź prosto. Kurde, cofnij, cofnij, cofnij.
No.
Lekko w lewo, lekko w lewo, zaraz cię dziad z samochodu wyrzuci.
No. Dobra, uciekam.
<laughs> Jedź, jedź, bo cię pobiję, ty! Oj,
No jadę, ale przecież...
Ty!
cholipka, czekaj, wyciągę cię z samochodu.
Co jest?
Czekaj, pobiję go.
Nie! Jestem poza furą?
Wybiegłeś, ale poza furą daleko.
Ej! F, kliknąłem F.
F, F, klikaj F. Znowu cię wyrzucił.
Jest? <laughs> Co? No jak to?
Czekaj, czekaj, powalę go.
Weź go zabij.
Zjeżdżaj!
F?
No.
Wsiadłem? Wsiadasz ty?
Dobra, jedź do tyłu, do tyłu, do tyłu!
Ile czasu?
Już ci mówię, zostało 30 sekund.
Dobrze?
Jedź prosto, <laughs> nie, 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 jest dobrze.
<laughs> No to stary info.
Cofaj. Trochę w lewo, trochę w lewo.
Dobra.
Lewo, lewo.
No.
Cholera, dobra, teraz to cofaj.
No nie no, nienawidzę NPC-ów w tej grze. Koniec czasu chyba zaraz.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Nie, 10 sekund.
Klikam.
Jedź prosto, prosto.
Dobra, dobra.
Full, full, full.
Dobra. Jadę, jadę, pełna, pełna.
Pełna, pełna, pełna. Lewo, trochę lewo. Dobra, jest git, jest git.
Ile czasu?
Na pełnej, na pełnej. Zostało, o, jest, stop.
A! Puszczam, puszczam, puszczam. Dobra, <laughs> czekaj, gdzie jesteśmy? Nie, no ja byłem przekonany, że jesteśmy dalej.
Za dużo nam tutaj zajęło uderzenie w samochody.
Ale gówno, widzowie. <laughs> No dobra, powiem tak, no przejechaliśmy jakiś kilometr raptem. Zobaczymy, jak pójdzie naszym kolegom. Jak tam? Widzicie, jakie błędy popełniłem?
No słuchaj, gość jakby
Nauczeni
Błędami.
Dokładnie, z takobusa nie odpuszczał ci.
<laughs>
<laughs> Skurczybyk w tako, no dobra. Widzowie, ja spekuję chłopaków. Macie stoper włączony? Playerzy, czy nie?
Kaciej, dawaj stopera odpalaj, ty pierwszy chcesz jechać, czy ja?
Jedź pierwszy, kolego.
No dobra, dobra.
Ja cię pokieruję, ja cię pokieruję.
Ty, Vanderek, ale nie było źle, stary.
Dobra, dobra.
Dobrze kierujesz, dobrze.
Nie no, bardzo dobrze, wiesz, jeszcze pobiliśmy tam facjatę, to wiesz, mamy więcej punktów za to.
<laughs> O, oby tak było, no ale niestety tak nie ma, kurde. Dobrze, widzowie, zobaczymy, jak pójdzie tej gorszej drużynie, tak?
Halo Maciek, słyszysz mnie?
Ja chłopaków tak na wizji cisnę, a oni nie mają z tym problemu.
My jesteśmy skupieni na rywalizacji, a nie na twoich durnych wygłupach. 3, 2, 1. Jedź przód, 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 przód. Jedziesz sobie do przodu, lekko prawo.
Właśnie słyszałem jakichś ludzi. Lekko prawo.
Poczekaj, stój, stój.
No, zatrzymuję się.
Cofnij.
No.
Jezu.
Cicho bądź, cicho bądź, lewo.
No, lewo.
Tył i lewo. Kurde, tył i lewo!
Ale to z tego tamtego.
O, dobrze, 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 dobrze. I do przodu, do przodu.
Okej. I tutaj teraz w lewo będzie.
Cofnij, cofnij.
Nie no, wygraną, mamy wygraną, mamy wygraną.
Winek, S-win, S-win.
Ale bo... Dobra, następnym razem też wam tak przeszkadzam.
Aha, bo ja... Poczekaj, czy ja uderzyłem w te sklepy na początku?
Nie, nie, jedź po prostu, jedź do przodu.
W prawo, w prawo.
Lewo, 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 nie słuchaj debila.
Lewo, lewo.
Prawo teraz leciutko.
No.
I przód, przód, przód i zaraz lewo.
Okej.
Ale jedź trochę szybciej, no co ty robisz?
Dobra, daję gazu.
<laughs>
Lewo, lewo, lewo!
Lewo.
Lewo!
Shift!
Tył, tył, tył i prawo, tył i prawo, tył i prawo.
Tył i prawo.
Przypominam, że wpadniemy do wody, to jest koniec.
Jezu, ty debilu. Stój! Prawo, prawo, prawo. Prawo, prawo, prawo.
No.
Prawo,
Ile czasu?
A nie możesz mi powiedzieć, gdzie jestem?
prawo, prawo.
Jak mi powiesz, gdzie jestem, to ja sam przecież na pamięć dojadę.
Ale ja, debilu, sam nie wiem, gdzie ty jesteś. No jedź po prostu prosto teraz.
Dobra.
Prosto teraz. Pełna rura, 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 rura.
No. Pełna rura, dobra, jadę.
Prawo, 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 prawo.
Ej, ścigam nas.
Prawo jeszcze, jeszcze prawo.
Mhm. Wydupcyłem, jestem na lewym pasie czy prawym?
Jesteś na lewym, jesteś na chodniku. Musisz lekko do tyłu i lekko w lewo.
Dobra.
Prawo.
Do tyłu i lekko w lewo.
Dobra, zblokowałem się.
Dobra, i przód!
Nie mów mi Vander, bo zaraz...
Już, nie! Stój, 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 stój.
No, stoję.
Jeszcze do tyłu i lewo, do tyłu i lewo, do tyłu lewo. I teraz prosto, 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 lekko w prawo.
Aha.
No ty debilu, po cholerę ty w lewo skręcasz!
To jest auto na przód napęd ma, dlatego mu skręca. Co ty? To auto samo
Dobra,
Jezu Chryste.
skręca.
zblokowałem się, tak?
Tak.
Dobra.
Poczekaj, stój, stój!
No, prawo.
Prosto prawo, prosto prawo, mocno.
Prosto prawo.
Koniec!
No i koniec.
Oho.
No i let's go!
Dobra, jesteśmy dalej, jesteśmy dalej.
<laughs> Jesteśmy
Ile?
Ty, co tu się
dalej.
20 metrów.
stało?
<laughs> Ej, widać nas tam! U mnie widać.
No tak, no widać was.
<laughs> Widzowie, no niedaleko pada jabłko od jabłoni. <laughs> Nie wiem, po co ja to powiedziałem, ale generalnie nie jest źle. Ej, no nie ma ruszania się, co to ma być?
O, sorry, sorry, sorry!
Co to za cheaty ty?
Oszust, ale do tyłu jeszcze ruszył debil, zamiast do przodu. Coś oszukać, to on jeszcze do tyłu pojechał.
Dobra, Vander, zrób sobie taką mapę, pamięć mięśniową, wiesz, o co chodzi?
Właśnie to już robiłem, czekaj. Prosto, lewo, prawo.
Dobrze.
Dobra, dam radę, dam radę. Kieruj mnie na autostradę może.
Ej, ale powiem wam, że naprawdę jest przerąbane.
No nie jest łatwo, no. Ja to kiedyś grałem z Ospkiem i Shio, widzowie, w karcie macie ten odcinek, to nie jest proste, nie jest proste. Vanderinho, gotowy?
Ta, założę sobie tylko okulary, żeby lepiej widzieć.
Mordo, ale ty masz mieć opaskę.
No przecież mam.
Okej, 3, 2, 1, rura, rura.
Dobrze, dobrze. Troszkę w prawo, bo cię... No stary, zaciąłeś się, do tyłu, do tyłu.
On się popisał.
Jak do tyłu!
Do tyłu i w prawo, na maksa w prawo, na maks... Mordo! Musisz brać pod... Mniej dodawać gazu. Jedź prosto i w prawo, na maksa w prawo, na maksa w prawo.
No.
Gaz, gaz.
Maxa w prawo.
Jeszcze, jeszcze w prawo, jeszcze w prawo, jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze, wyprostowałeś, jedź.
Dalej w prawo, dalej w prawo, dalej w
Lewo, lewo.
Max, Max, Max!
prawo.
Lewo, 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 lewo teraz, nie słuchaj ich, lewo, prosto, prawo, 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 nie tnij. Dobra, hopka.
Dobra. Gdzie jesteśmy?
Lewo, troszeczkę, obok Weazel Newsa. Super, jedź, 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 w lewo.
No!
Stop!
Gdzie stop? Gdzie? Co uderzyłem?
W prawo, w prawo teraz, supa w prawo, super.
No.
I jedziesz prosto, jesteś przy budowie teraz.
Jadę, ale...
Walnąłeś supa, walnąłeś supa, cofnij troszkę, wycofaj.
Cofać?
W prawo lekko, omiń go.
I w prawo.
No jedź prosto, jedź prosto.
Już? Jechać prosto, Max?
Kurde, ten samochód nie Nie, zaciąłeś się, w lewo troszeczkę i super, w prawo teraz, prawo, kurde mordo, cofaj, jesteś w krzakach.
Już? Myślisz, że ja coś widzę?
Prawo, no wiem, że nie widzisz, prawo.
No.
Dobra, super, prosto, kurde, w lewo. O, i w prawo na maksa teraz.
Dobra.
Super, dobra, jeszcze troszkę w prawo, super.
No.
W lewo, psa, w lewo, w lewo, w lewo.
Co przejechałem? <laughs>
Całkiem w lewo, całkiem.
I teraz prosto, prosto, w tą stację.
A ty się gubisz. <laughs> Jedziesz stację, ej.
Gdzie jestem?
Dobra, jedź prosto, jedź prosto, 30 sekund. Jedź dobrze, jedziesz skrótem.
A gdzie jestem?
W prawo, w prawo.
No, jadę w prawo.
Super. I w lewo lekko. Dobrze. W prawo teraz. O, stary. <laughs> Ale stanta walnąłeś.
Ale stancior.
Ej, ale...
Cofnij lekko, cofnij, bo w supa wjechałeś.
A gdzie jesteśmy już na autostradzie?
I w lewo. Pod Simeonem jesteśmy. I na maksa lota w prawo lekko i mocno do przodu. Kurde, lipa jest. Koniec.
Jadę, jadę.
Koniec. Ja pierniczę, stare auto nam wysiada. Także się wyobijał, że ja nie wiem, czy my dojedziemy, nie?
Tak żeś nawigował, no.
Ja pierniczę, widzowie. Nie jest źle, jesteśmy w okolicach Simeona, no trochę nam brakuje jeszcze do tego, kurde, kasyna. Damy radę, tu w lewo trzeba jechać i po prostu potem lota na kasyno. Dobra, przechodzimy do chłopaków.
3, 2, 1. Słuchaj, musisz nakręcić, więc teraz do przodu i w prawo. Okej, okej, elegancko, okej. Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze. Dopóki nie powiem stop, to jest git. Teraz rura prosto, rura. I w prawo.
Prawo?
W prawo, w prawo.
No, super.
Tak, tak. I rura prosto, i rura prosto. Rura, rura! Rura co musi? Rura musi, słuchaj, kopcić. Leciutko lewo, leciutko lewo. Okej, stop. I jedziemy prosto.
Dobra.
Jedziemy prosto. I lekko w prawo. Nie, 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 stop, odwołuję. Nie zatrzymuj się. Maciej!
Co? No mówisz stop, to się zatrzymuję!
Jedziemy w lewo. W lewo. Leften, leften, ja, good, good. Jedziemy prosto, rura, no teraz rura, no rura.
Ja już nie wiem, gdzie ja jestem.
Jest, zarąbiście, jesteś przy Weazel Newsie, tam gdzie... Dobra, musisz cofnąć, stary, no walnąłeś w krawężnik.
Dobra.
Dobra, i teraz lewo, lewo rura. Nie, Maciek, lewo rura, lewo rura.
<laughs>
Okej, stop. Ale jak mówię stop, to lewo i teraz w prawo.
<laughs> Jak mówię stop, to lewo. <laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Co ty mówisz, no?
Do tyłu, tył lewo, prawo rura, prawo i W, prawo W, okej, zarąbisz się i tylko W.
No. Dobra.
Okej, lewo.
Okej, zarąbiście. Prawo max, prawo max. I W, i W, i W do tego. I W.
Ja nie wiem, ja się...
Jesteś przy Weazel News, stop, stop, stary, do tyłu. Jesteś teraz na wejściu do Weazel Newsa. Cholera, jak tam z czasem? Stary, 27 sekund. Do tyłu lewo. Teraz mnie musisz słuchać. Tył lewo, przód, przód, rura i prawo.
<laughs>
Cholera!
Jaki ty...
To tam chyba lepiej szło jednak.
Czekaj.
Przód, przód lewo.
Drive.
Ty, chłopie, jedziesz w prawą stronę. Dobra, może być tak. Do tyłu, Maciek, do tyłu. No i prosto.
Zaparkowałeś na miejscu dla niepełnosprawnych.
Stresujesz! Stresujesz mnie!
Dobra, cofnij się, cofnij się, okej, stój, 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 jest idealnie, jest idealnie.
O, stój, stój. Dobrze, idealnie.
<laughs> Stop, stop, już jest stop.
Co? Mogę ściągnąć?
Tak, tak, zobaczcie, zaparkowałem.
Kierowca BMW.
Co, chciałbyś coś powiedzieć?
Jak kierowca BMW, no dobrze, widzowie. Wychodzi na to, że są goleni na łyso chłopacy. <laughs> To mi się podoba, ale kwestia jest taka, że mamy zniszczony mocno z Wanderkiem samochód i teraz ja wsiadam za kółko. Stary, musimy to zrobić teraz tak, żebyśmy nie wybuchli, rozumiesz? Krzycz po prostu, jak będzie coś nie tak.
Gdzie cię prowadzić?
Ja jadę w lewo tutaj, stary.
W lewo.
Mam opaskę, jestem ready.
Dobra, to uwaga, start.
No, dobrze?
Dobra. Jedź prosto, jedź prosto, trochę w prawo, trochę w prawo. Okej, luz. Max, max gaz, max gaz.
Tak, ale nie chcę, żebyśmy wybuchli, wiesz.
A, to spokojnie, jest pusta droga. Lekko lewo, lekko lewo, lekko lewo, lekko lewo. Lekko w prawo. W prawo, lekko lewo. Lekko prawo. <laughs> Lekko lewo.
<laughs> Co jest?
Lekko prawo.
Co jest?
Dobra, max, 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 max.
Tuba, tuba?
Tak, cegła na gaz, szybko. Jedziesz, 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 jedziesz. Jedziesz.
Ja piernicza, zadupcamy
Prawo,
Jedziesz, jedziesz.
się.
prawo, prawo, prawo!
Stój! Stój! W prawo, w prawo lekko.
A, widzisz, dobrze chciałem podpowiedzieć, więc się mnie słuchaj.
Lekko w prawo, jedź, ale ty stoisz w miejscu.
No. Co?
Jedź, albo w lewo. Stół walnąłeś, czekaj. Cofnij, cofnij, lekko, lekko w prawo, lekko w prawo.
No. Gdzie jesteśmy?
Jedź, jedź, stój, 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 stój.
I w lewo Max, lewo Max.
Stój, cofnij, cofnij w lewo, cofnij w lewo, Max, cofnij w lewo, Max. O, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, do przodu lekko, do przodu lekko. <laughs> Co jest, ej, nie.
O chłopie, co zrobiłeś, ale macie teraz...
O nie.
Tak?
Jest.
Ruszaj AD, AD, ruszaj, ruszaj AD, AD.
Chyba początek, chyba początek, chyba początek.
Leżę.
Nie, do przodu trochę, trochę do przodu. Dobra, jest git, jest git, jest git. Dobra, do przodu, do przodu, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, Max.
Jechać?
Ej, prosto, prosto, lewo, lewo, lewo. Nie, nie.
Tak, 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 tak!
Co jest? Co jest? Co jest?
Tak, mamy to, dzik.
Co jest?
Wygraliśmy, Maciek.
Dobra, obraca się AD, AD, szybko AD klikaj, AD.
O nie!
W lewo, lewo, lewo.
Dobra, to już jest GG.
Nie!
<laughs>
Prosto, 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 prosto. Cofaj, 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 cofaj. Lekko w prawo, ciupkę. O, prosto, teraz Max prosto, Max prosto.
Dobra.
I o, lewo, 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 lewo. Dobra, jest git, jest git, jest git. Prosto, prosto. Okej, teraz spokojnie, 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 stój, w prawo, nie, nie, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, nie cofaj, nie cofaj.
Lewo, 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 lewo!
Jedź prosto i w prawo. Nie! Dobra, koniec czasu.
Dobrze, Maciek.
Koniec czasu.
Nie! Nie! <laughs> Dlaczego? Kurde!
Nie mogę, popłaczę się zaraz.
Ja pierniczę.
O Boże.
Piękny popis, piękny popis.
O Boże.
Idealnie w dziurę wjechałeś.
<laughs> No to mamy GG, widzowie.
Nie no, damy radę stąd wyjechać.
No to co? Mister Dzik za kółkiem.
Kubica nie mówił, że ma syna, aczkolwiek to syn ma Kubicę.
Ale nie ma.
No dobrze, zobaczymy, zobaczymy.
Mów mi 1 albo 2 AA, wiesz, jak mam dwa razy kliknąć, albo full, nie wiem.
Człowieku, nie utrudniaj, nie utrudniaj, błagam cię, nie kombinuj.
Mocno. Dobra, dawaj, dawaj, dobra, trudno, jedziemy.
3, 2, 1, poszło. Prawo, leciutko. Nie tak gazu, nie do...
<laughs>
Dobra, gdzie jestem? Wjechałem w babę jakąś.
Słuchaj, nie, jesteś obecnie po drugiej stronie na krawędzi, na tym.
Okej, okej.
Powoli, ty debilu, ty nie jedź sam!
Okej.
Znowu babę przejechałeś.
Dobrze, jedziesz dobrze, dobrze jedziesz, jedź prosto.
Do tyłu, słuchaj, lekko, o, idealnie, teraz lekko prosto, lekko prosto.
Nie, nie. No. Aha.
Lewo, ty za dużo dodajesz.
Aha, dobra.
Do tyłu lewo.
Do tyłu lewo, aha.
Nie prawo, lewo.
Ale to jest lewo!
To prawo.
Dobra. <laughs>
Tył lewo, prawo. No tył, no jeszcze no!
No. No.
Stój już, halt!
No. No.
Przód prawo. Jeszcze, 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 dobra. Za mocno.
Jaki lamus.
Ej, mistrz palm.
Dobra, gdzie jestem, Maciek?
<laughs>
Gdzie jestem? Musisz mi powiedzieć.
W dupie jesteś.
Jestem w dupie, ale takiej ciężkiej?
Nie, no do tyłu, no do tyłu, no do tyłu, do tyłu.
Mhm, mhm.
Słuchaj, teraz musisz o 90 stopni w lewo się obrócić.
Czy jestem na tym... No. Okej.
Skąd ma wiedzieć jak?
O 180 stopni.
<laughs>
Prosto.
Teraz się...
180.
O, prosto, jesteś przy krawężniku.
Nie, zamknij się!
O, prosto!
Zamknij się!
Dobra, teraz.
180 do tyłu. Dobra, jedź teraz, tędy jedź, jedź, przód, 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 przód.
Aha.
Lewo. No ty musisz trochę szybciej mieć czas reakcji, a nie jak stary 40-latek.
<laughs>
Do tyłu.
Zara wybuchnie ta fura, nie?
Ej.
Przód, lewo, przód, lewo, przód, lewo, no proszę cię.
Już nie widać, co jest z przodu, bo tak dymi.
Ej, tak szczerze, to daleko, że się nie zajechali.
No i ciul, stój.
O, już koniec?
Zobaczcie, jesteś jak blisko.
Już koniec.
O kurwa.
No to Wander, my zdążymy z tej dupy wyjechać tam i jeszcze oni nie
Spokojnie, oni są w gorszej dupie, oni są w gorszej dupie.
<laughs> Damy radę.
dojadą. Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, jestem ready.
Dobra, słuchaj, będziesz tapał, tak tylko tapał, wiesz co, tył to jest pik, pik, pik. Ja ci będę mówił tap, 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 dobra, wiesz, o co chodzi.
Dobra.
3, 2, 1, cyk, dawaj, tapaj do tyłu.
Dobra, tapujemy widzowie, tapujemy!
Troszeczkę szybciej, troszeczkę szybciej możesz, bardzo dobrze. W prawo teraz, dobra, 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 przód i prawo, tapuj, o. I troszeczkę do przodu, dobra, już nie skręcaj.
No.
W lewo lekko, lekko w lewo. No, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę w lewo. Kurde, dobra, cofnij. Dobra, nie, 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 już teraz w prawo. I prosto, tapuj.
A gdzie jestem?
Kurde, ziomuś. No nie wyjechałeś jeszcze, cofaj.
Cofam, no!
I w lewo trochę daj. I gaz. Dobra, i w prawo teraz, w prawo, kręć. Wyjeżdżasz, nie, stop!
Nie!
Cofaj, cofaj, nie, nie,
Jest?
Jest idealnie, stary.
nie. Zawiesiłeś się.
Dobrze, jest dobrze.
Zawiesiłeś się.
Na czym?
<laughs>
Na czym?
Ruszaj AD, AD, AD i do tyłu. Mordo, jesteśmy
No robię, czekaj!
<laughs> Pograne.
To W może. W, pograne PL, stary.
Pograne? Nie, no nie gadaj, dam radę.
No, dobra, dobra, dobra i teraz cofaj. Ja pierdzielę, no jest lipa.
I co?
Do przodu, cofaj teraz, ja pierdzielę, do tyłu i w lewo.
Do tyłu i w lewo. Wyjechaliśmy już w ogóle?
Ja... Mordo, zaciąłeś się na dole.
Jak na dole spadłem?
Nawet nie wyjechałeś, do tyłu.
Myślałem, że już u góry jesteśmy, ty!
I w lewo. <laughs> No nie! Ja pierdzielę, stary, teraz to jest rip, to jest koniec.
Dobra, powiedz mi, gdzie jestem, powiedz mi, gdzie jestem.
O! Dalej w tym samym miejscu, co byłeś.
Wyobraź mi tą przestrzeń.
Filar masz za sobą, filar za sobą, musisz go ominąć.
Dobra.
W lewo lub w prawo do tyłu, dawaj. 22 sekundy.
Lewo.
Prawo do tyłu, prawo do tyłu.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Dobra, wiem już, gdzie jestem.
<laughs>
Tu, w prawo, w prawo, do góry, lewo, o, i tu wjazd dziury.
Nie! Ja!
Zajebiście.
Elegancko, stary, elegancko.
Jest dobrze, dobrze, dobrze ci idzie.
Ja słyszę już samochody, ty.
No, no, no.
Tak, słyszysz samochody, no bo jesteś już na autostradzie. Ty, on zaraz do kasyna dojedzie, on zaraz do kasyna dojedzie.
Już właśnie jedziesz. <laughs>
Odsłoń oczy, zobacz, co żeś chłopie ugotował.
Co? Gdzie ja jestem? <laughs> Aha, to...
Widzowie, ja zgłaszam petycję, że ja już chcę się teleportnąć na kasyno i zacząć <laughs> wyścig.
Dobrze.
Akceptuję tą petycję.
A co nasi rywale na to?
Ja myślę, że to jest bardzo dobra propozycja. <laughs>
I tym oto akcentem jesteśmy na kasynie wszyscy i rozpoczynamy prawdziwy wyścig do końca mapy. Już live, bez żadnego czasu. Dobrze, widzowie, no i nadszedł moment, w którym to jesteśmy na kasynie, mieliśmy tu docelowo dojechać, niestety żadna z ekip nie dojechała, a teraz, żeby było mało, trzeba dojechać do sklepu w Paleto, już bez żadnego, moi drodzy, czasu. Wyciszeni jesteśmy na Discordzie, od czasu do czasu będziemy tylko ze sobą gadać, żeby się nie przekrzykiwać. No i co, jakieś ostatnie słowa?
No, powodzenia, powodzenia ogólnie, bo Maciek to jest dobry kierowca.
No dobra, zobaczymy. Vander, jesteś ready?
Jestem ready.
Odliczam. 3, 2, 1, 0!
Go, rura, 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 rura.
Lewo, lekko lewo, lekko lewo, lekko lewo.
No.
Jedź.
Jezu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Kurde!
Prosto i okej, super, super jest.
Prosto, Max, prosto. Nie! Dobra, cofaj, cofaj, on strasznie skręca ten samochód, do tyłu, do tyłu.
Będziemy wjeżdżać teraz na rury. Lewo, lewo, stary, za wolno jedziesz, za wolno jedziesz.
Lekko w prawo skręć. Dobra, stój! W prawo, skręć i do przodu. W prawo.
Musimy zjechać na autostradę.
Prosto, jedź prosto, lekko, jesteśmy już.
Nice!
Lekko lewo, lekko lewo, lekko lewo, lekko lewo, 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 prawo, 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 prawo.
Prosto rura, będziesz się odbijał od barier.
Dobra, walę rurę taką, że to nic.
Zarąbiście, stary, Schumacher to był twój normalnie ojczulo.
Jesteśmy na autostradzie, mamy prostą drogę, człowieku, jesteśmy prawie w Sandy.
Dobra, stary, zarobiście, jedziemy.
Dobra, jedź prosto, <laughs> jeszcze ich nie widzę.
Ta, no nie, no jest stary gówno, jest stary gówno.
Jakie gówno, jakie gówno?
Wycofaj, wycofaj, teraz Max cofasz, Max cofasz.
Dobra.
Dobra, jedź, jedź, bardzo dobrze jedziesz.
<laughs>
Jedź prosto, lekko lewo, lekko lewo. Dobra, jedziesz dobrze, Jezu, dobra, oni są strasznie w tyle. Dobra, lekko w lewo, dobra, prosto, prosto, prosto.
Jedziemy.
No.
Prawo Max, dopóki ci nie powiem stop i W.
Jak tam lamusy, jak tam lamusy?
Stop! A jesteśmy, chłopie, przy rurach!
Ha.
Stop,
Aha.
Tak? A my w Sandy.
stop, stop, cofnij, wycofaj, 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 stop.
Tam Sandy jest.
I dobrze jedziesz, bo trzymasz się samochodowi na tyłku. Przykleiłeś się do niego.
<laughs> Zarobiście. Nie jadą za nami?
O cholera.
Kontroluj. Co jest?
W prawo, w prawo, w prawo, bo się obróciliśmy, bo uderzyliśmy. W prawo, w prawo, w prawo. Do tyłu, do tyłu, lewo. Okej, w prawo i max przód, max przód. Na maksa, jakbyś dał cegłę.
Dobra, jadę.
Mamy tu barierki, więc one będą nas chroniły.
Dobra.
Stop!
I teraz W i lewy. Albo nawet nie lewy, prawy. O, nie, nie, albo lewy, teraz dwa razy, dwa tapiki.
Ja się czuję, jakbyśmy spadali gdzieś, nie wiem czemu.
Nie, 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 zarąbiście, jesteśmy na freewayu. Okej, teraz jedź max W.
Dobra, max W klikam. Co się dzieje, to się dzieje.
I dwa tapiki. Albo nie, nie tapuj nic. Lewo tap, dwa tapy lewo, dwa tapy lewo!
Jak tam lamusy? Info!
Zarąbiście jest, zarąbiście! Jesteśmy w dobrym miejscu. A wy gdzie pojechaliście? Dobra, wycofaj do tyłu, bo walnęliśmy w drzewo, gościu.
Wyjechałem z autostrady.
Gaz, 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 gaz. Już nie, jesteś, wróciłeś. Cholera.
Sreto teto.
Okej. Lewo, lekko, lewo, lekko. Okej, jedziesz max, max przód i lekko lewo. Dobra, lekko w prawo. Cholera, uderzyłeś w auto, dobra, jedź, jedź. O nie, nie!
Co?
Nie!
Co?
Dobra, dobra, jest git. Lewo, lekko lewo.
I teraz W, teraz tylko W. I tapik w prawo, tapik w prawo, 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 prawo.
W tylko? No i super. A, w prawo, ja w lewo kliknąłem.
Okej, okej, lewo, dwa, lewo, dwa. Okej, super. Lewo jeden.
Dobra, jedziesz w prawo lekko. To było lewo!
Sorry.
Dobra, prosto, jedź prosto.
Jadę. Jak tam, gdzie jesteśmy? Na wysokości czego?
Dobra, jest git. Obok Jutula, obok Jutula.
O, nice.
Dobra, lekko lewo, lekko lewo.
Dobra.
Okej, lewo, lekko.
Lewo jeden, dwa, o, dobra, superancko, ale ominąłeś.
Ale jesteśmy szefami.
Dwa prawo. Lewo, dwa. Okej, zarąbiście jest. Dosłownie wyjeżdżamy obok mostu z więzienia. Trzy prawo. Cztery prawo. Dobra, dwa prawo. Okej.
Robimy zamianę?
Dobra, dawaj, póki ich nie ma.
Zamiana, zamiana, stop, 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 stop.
Okej, okej, okej.
O, jak jasno, nic nie widzę.
Ej, dobrze tam widzę.
Ale jasno jest, oczy mnie bolą.
Ale win is S win, S win.
Co ty gadasz, jak my obok więzienia?
A gdzie wy jesteście?
Pod tunelem już przy sklepie.
Ta.
<laughs> Na pociągu.
No, ale serio, ja siedzę w aucie?
No mordo, mordo. Siedzisz.
Maciek?
Ja tak, ja gotowy.
Jesteśmy gotowi?
3, 2, 1, go. Lekko w lewo jedź, w lewo, tak, wycofaj i w lewo.
Do tyłu.
No, dwa tapnięcia prawo.
Przód.
Dobra, gites. Jedziesz teraz prosto cały czas. Dobra, jedź, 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 dwa lewo, dwa lewo, prawo, jeden. Lewo, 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 lewo. Dobra, i rura, rura, rura.
I tuba, w prawo i tuba. Tubuj, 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 tubuj teraz.
Dobra, dobrze idzie. Tuba, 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 cegła na gaz.
Tak, lewo lekko, tapnij lekko. No trochę mocno. Lżej trochę tapuj.
O, teraz.
Pod tirem jesteś.
Prawie przejechałeś kojoty, ale to nic. Jeden w lewo. Dobra, spokojnie, jest auto przed nami. Co auto cię spitowało?
Tak, tak.
Dobra, czekaj.
Jest lipa? Gdzie jestem?
Obróciłeś się o 180 stopni. Musisz się obrócić o 180 stopni w... O! Się, prawo, prawo, prawo.
Dobra, dobra i teraz rura.
I prosto, super.
Tunel już jest?
Tapnij lekko w prawo. I tuba, tuba, tuba. Jedziesz idealnie prościutko.
No i super.
Jaki gość, ty.
A te lamusy przegrywają.
Jaki gość, widzowie. Dobrze, tapnij lekko w prawo. Prawo, mordo. Super.
Już prawo, no.
W lewo lekko. Lekko!
<laughs> To jak lekko? Tu gdzie?
Dobra, cofnij, cofnij, bo uderzyj w drzewo.
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy.
Jakieś tapnięcia?
Nie, spokojnie, banda ci będzie prowadziła. GTA 5 banda, rozumiesz, wariaciku?
O.
Co jest grane, co jest 5?
<laughs>
Lewo.
Mhm.
Jeszcze lewo, jeszcze lewo.
Mhm.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, jest dobrze.
W lewo!
O. No ja wiem, gdzie jestem, bo czuję...
Ja pierniczę! W lewo, w lewo, stary, w lewo, mocno w lewo.
No, obok tunelu jesteśmy pewnie.
Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo!
Jeszcze w lewo! O, jesteś na autostradzie z powrotem, dobra. I tuba, tuba.
Dobra, w prawo.
Nie, w lewo! Co w prawo sam se gadasz?
Dobra.
Ja ci gadam!
No bo wyjechać na autostradę.
W lewo, jedź!
Dobra, <laughs> jedziemy.
Dobra, nie ma ich, nie widać ich, jedź.
Prosto podjedź.
Dzida prosto.
Prawo. Dobra, auto się skorektowało.
I prawo.
Teraz lewo. Musisz wrócić na drogę lewo.
Dobra. Okej.
Lewo, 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 lewo. Dobra, prosto. Teraz prawo. <laughs> Nie lewo do tyłu. Albo dobra, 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 jest git, jest git, jest git.
Ło! Lewo, lewo! Kurde! Jedź, jedź prosto.
Gdzie? Gdzie jechać?
Prosto i lekko w prawo tapnij. Prosto i lekko w prawo tapnij. Co jest?
Auto padło?
O nie.
Nie gadaj.
Padło auto, stare.
<laughs> Nie gadaj.
Padło auto.
Ej, kradniemy inne.
Dobra. Ej, stop, bo cię zabij!
Gdzie iść?
Stój, stój, czekaj, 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 czekaj.
Nic mnie nie zabije. Spokojnie. Wsiadam.
Mordo, <laughs> latasz!
Wsiadam.
Tir cię przejechał!
Wsiadam.
Teraz o 180 stopni się musisz obrócić. Przód, prawo. I znowu!
Teraz.
<laughs>
Dobra, teraz.
Wywalił cię z auta!
Jestem?
Bije cię NPC, bije cię NPC, stary.
Halo, co jest?
Wsiadaj do jakiegokolwiek. Wsiadłeś za pasażera wsiadłeś.
Jadę. Dobra, to muszę okrążyć, tak?
Dobra, przesiadłeś się, git.
Tu. Dobra.
Wskakuj, F, F.
Jechać mam?
Nie!
No.
Wsiadłeś do innego! Dobra, poczekaj. Dobra, i teraz... O nie!
Co jest?
Wywalają cię!
Przód, dobra, pojedziemy torami, trudno. Lewo, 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 no jedź, na razie jak się kieruję!
Nie, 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 nie możemy. No.
Musisz teraz w lewo przód, lewo przód, lewo przód, lewo przód.
Wander, jesteś?
No.
Karetką podjechałem. Chodź tu, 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 jak słyszysz, przede mnie.
Idę.
Wsiadaj do karetki. Ja muszę zabić paramedyka.
Już?
Tak? Czekaj na mnie. Jedź, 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 jedź.
Jadę.
Ale skorkowaliśmy, oni nie ruszą na pewno, stary. Jest tak skorkowany, że szok.
No, bardzo dobrze.
Dobra, prościutko. Jak tam, koledzy?
No.
Jakiś korek chyba się zrobił, co?
Cisza, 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 cisza.
Jest masakra, cicho.
<laughs>
No, no, Macieju.
Przód, prawo, lekutko. Przód, prawo, lekutko. Lekutko jeszcze. Dobra, teraz prosto.
Dobra. E naciśnij.
Jak E? Aha!
<laughs> Tak, tak.
Ej, to jest dobry ten! Lifehack!
Będą zjeżdżać. W lewo. Dobra, jedź prosto.
Jeszcze prawo leciutko. I jedziesz! Rura, rura, rura! Olek!
Rura musi jechać.
Rura! Olek, rura!
Winek chyba, stary. Jesteśmy 100 metrów, widzę już stację.
A gdzie jesteśmy? Co ty gadasz?
W lewo, w lewo troszkę. Przyhamuj. Przyhamuj, dobrze. W prawo! Max, w prawo! Mordo, ale żeś to zrobił.
Wjechałem?
Jesteś i czekaj, ładnie zaparkujemy. Teraz do tyłu i w prawo na maksa. Jeszcze, cofaj, stary, śmiało, odważnie.
No.
No, dawaj do tyłu.
<laughs> No.
Dobra, jest G, stary.
Wygraliśmy?
Tym oto sposobem wygrywamy z wami, lamusy. Tak wiedziałem, że tak będzie.
Co?
My jesteśmy pod sklepem, Wander ściągają opaskę. Zobacz, hopie, jak dojechał.
Cholera!
Jak zaparkował skurczybyk nawet. Jak tam, a wy gdzie?
My byliśmy dosłownie kilometr.
Jesteśmy przed tunelem.
<laughs>
Jak wy się tam znaleźliście?
Dojeżdżać, dojeżdżać, dojeżdżać.
Lifehack!
Zobaczymy, poczekamy na was.
No dawaj tu, wracaj tu.
Aha, wracam. Macieju, rura gaz W i na tapnięciach będę ci mówił.
No.
Tapnięcie w lewo, superancko. Jedno w prawo dla korekty, cały czas gaz.
Cały czas gaz.
Lewo drugie!
Maciek, ty masz problem z kierunkami. Dobra, jest superancko, w prawo.
No przecież podawałem w lewo teraz! 3.
Dobra, stop, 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 stop. I W. Cały czas gaz. Uwaga, 3 w lewo. Okej, superancko, superancko. Jest okej, nie, prawo, 3 w prawo, 3, 4, 5, 6 w prawo.
Co?
<laughs> Dobra, prosto, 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 prosto.
Co? Co?
Jest zarąbiście, stary. Nic się nie dzieje.
Jadę cały czas prosto.
Te śmiechy, to jest superancko. To właśnie dobrze ci idzie. W lewo, 3. Albo... Dobra, nie, stary, zarąbiście.
Ha!
I teraz rura gaz w prawo. W
Ja nie wiem,
Koniec!
prawo, nie.
co się dzieje.
Koniec, koniec, koniec jazdy.
Tak?
To samo co my.
Dojechaliśmy?
No nie, no macie po samochodzie, ripówę.
Aha, dobra, wysiądź, stary. Ja cię doprowadzę na piechtę.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, tą nogę lekko ci kuleje noga, widzę. Szybciej, spręż się, Maciek.
No podskakuję.
Dobra, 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 biegnij, biegnij, biegnij. <laughs> A wy ambulansem tu dojechaliście.
<laughs> Jeszcze?
I w prawo teraz. No i... Nie, no stary, jest superancko ogólnie. I dobiegłeś właśnie i spacja, spacja.
Ja coś czuję.
I zdejmij opaskę.
O! S?
Yes.
Jaki S?
Jakieś 5 minut opóźnienia chłopaki mają. No cóż, no zwycięzca mógł być tylko jeden. Takim oto wynikiem zakończył się dzisiejszy odcinek. Jak wam się podobało, chłopaki? Fajnie było, co?
Było super, było super.
Mega śmiesznie.
Było fajnie, więc jeśli chcecie kolejnych gości, albo jeszcze raz chłopaków, 20 koła lajków i zobaczymy, co się da zrobić. Wpadajcie też na ich kanały, subskrybujcie, robią fajny content z GTA, więc wszystkie kanały macie w opisie. Dzięki wielkie za to, że wpadliście i moi drodzy, widzimy się już pojutrze na odcinku z prawdziwego życia. Środa PZ, trzymajcie się, na razie, siema chłopaki.
Sima.
Heju.
Nere.